Dzień dobry moi kochani, przychodzę do Was z kartami anielskimi na dzień dobry, na dzień dzisiejszy. Pierwsza karta mówi o tym, że joga i ćwiczenia fizyczne są niezbędne dla naszego dobrego samopoczucia, spokoju umysłu i rozwoju duchowego. Ja bardzo mocno tą kartę poczułam dziś, więc wybieram się na zajęcia jogi. Natomiast kolejna karta, Bethany, mówi o tym, że jeżeli zadbamy o siebie, korzystać na tym będą wszyscy w naszym otoczeniu. Pozwólcie sobie dzisiaj na coś relaksującego, na masaż, na kąpiel w soli. Sól bardzo silnie oczyszcza. Ja zawsze mówię, gdy czujecie się źle, weźcie sobie szklankę wody, dosypcie soli, powiedzcie na głos intencję, że prosicie o oczyszczenie, o spokój. Uwierzcie, że pomaga. Tutaj mamy również pedicure, czy coś dla swojego, dla swojego wyglądu. Tak więc, kochani, pięknego dnia i posłuchajcie porad anielskich.